Politechnika Wrocławska to uczelnia fantastyczna. Dlaczego na niej warto studiować? Zobaczcie sami.
W Polsce żyje około pół miliona ludzi, którzy stali się inwalidami po gwałtownym zatrzymaniu dopływu krwi, a tym samym tlenu do mózgu. Rocznie z tego powodu umiera blisko 40 tysięcy osób. Bez tlenu komórki mózgu giną nieodwracalnie. O życiu, śmierci, inwalidztwie decyduje czas. Im wcześniejsza interwencja lekarzy, tym mniejsze szkody w mózgu. Tymczasem nawet najbardziej doświadczeni radiolodzy nie potrafią na podstawie obrazów z tomografu komputerowego wychwycić wczesnej fazy niedokrwiennego udaru mózgu. Lekarze z Akademii Medycznej we Wrocławiu zwrócili się o pomoc do Instytutu Informatyki Politechniki Wrocławskiej. Zespół naukowców pracuje nad wykorzystaniem sztucznej inteligencji dla potrzeb coraz bardziej komputeryzującej się medycyny. We współpracy z neuroradiologiem opracowano metodę przetwarzania zdjęć z tomografu. Program komputerowy potrafi wykryć subtelne zmiany, wskazać obszary mózgu w bardzo wczesnej fazie udaru. Jeśli uda się wprowadzić tę metodę do praktyki, będzie to postęp w diagnostyce neurologicznej. Posłuży neurochirurgom do wizualizacji krwiaków mózgu i pomoże w operacjach. Ten interdyscyplinarny zespół pracuje także nad diagnozowaniem raka i ustalaniem stopnia jego zaawansowania.
Zazwyczaj leczenie nowotworu podejmowane jest zbyt późno. Jaki to rodzaj raka i jak rozległy jest proces nowotworowy, można powiedzieć dopiero po interwencji chirurgicznej i badaniu histopatologicznym wycinka. W pracowni optokomunikacji pracuje się nad metodami pozwalającymi na szybką diagnostykę raka. Analizowane są obrazy endoskopowe badanych tkanek. Kolor zielony to tkanka zdrowa, czerwony obszar zaatakowany przez raka. Skonstruowano także urządzenie do szybkiej i precyzyjnej diagnozy. Jest to czujnik światłowodowy. Do głowicy czujnika wprowadzono światło lasera z zakresu UV. Naświetla on badaną tkankę, wywołując zjawisko fluorescencji. Drugi światłowód odbiera sygnał z tkanki, który jest następnie poddawany analizie komputerowej. W czasie rzeczywistym, bez krojenia pacjenta, z dużą precyzją otrzymuje się prawidłową diagnozę badanej tkanki. Skonstruowano tu też laser światłowodowy, który może być narzędziem chirurgicznym.
Kiedy łamią się nam paznokcie i włosy, sięgamy po preparaty z mikroelementami. W tabletkach występują one w postaci soli nieorganicznych. Są trudno przyswajalne i nieobojętne dla nerek czy wątroby. Kiedyś czerpaliśmy konieczne dla zdrowia pierwiastki jak magnez, żelazo, cynk, miedź, kadm z pożywienia. W nim występują w postaci aktywnych jonów. Dziś deficyt mikroelementów w żywności staje się problemem zdrowia społecznego. W Instytucie Technologii Nieorganicznej i Nawozów Mineralnych we współpracy z Uniwersytetem Przyrodniczym prowadzone są badania nad algami morskimi. Mają one niezwykłe właściwości wiązania z roztworów o dużych stężeniach soli metali jak miedź, magnez, żelazo i cynk. Mają wbudowany w komórce mechanizm wiązania jonów. Proces ten można kontrolować w specjalnych kolumnach instalacji do hodowli alg zbudowanej w skali półtechnicznej. Teraz czas na badania nad przyswajalnością tak otrzymanej biomasy przez rośliny, zwierzęta i ludzi. Już stwierdzono, że kury karmione takimi dodatkami znoszą jaja zawierające więcej miedzi, manganu i żelaza. Chodzi o stworzenie nowej generacji żywności o zwiększonej zawartości mikroelementów. W formie biologicznie aktywnej powinny być one korzystniejsze dla człowieka. A ile i czego nam trzeba, da się ustalić na podstawie badania włosów, które są bardzo czułą matrycą niedoboru pierwiastków. Na tej podstawie proponowane będą indywidualne diety w miejsce stosowania na oślep środków aptecznych.
W poszukiwanie nowych leków chemicy Politechniki Wrocławskiej wprzęgli informatykę. Dziś w dużej mierze potrafi ona opisać skomplikowane procesy chemiczne i biologiczne. Jeśli komputerowo da się opisać mechanizm choroby, to także komputerowo można przewidzieć budowę leku, który ją zlikwiduje. Duże nadzieje budzą opracowania związane z chorobą nowotworową. Zespół Zakładu Chemii Bioorganicznej rozszyfrował mechanizm reakcji enzymatycznej, która wpływa na rozwój naczyń krwionośnych w obrębie tkanki zaatakowanej przez raka. To dzięki nowym naczyniom komórki raka mają tlen i pożywienie i mogą się namnażać. Jeśli enzymy odpowiedzialne za tworzenie naczyń zostaną zablokowane, komórki umrą z głodu. Udało się taki inhibitor wytworzyć. Teraz potrzebne są badania na zwierzętach, potem kliniczne. Te są zaś bardzo drogie i trwają wiele lat. Chemicy zajęli się też problemem osteoporozy i groźnym zarazkiem gruźlicy. Opracowali lek na malarię, który już jest testowany w Sydney w Australii.